Abes. Witam Was dzisiaj w takim dość nietypowym odcinku, dlatego że powiemy sobie dzisiaj o promocji, taki film informacyjny. Już dziś o 20 startujemy z Czarnym Piątkiem na Pirogrzmocie. Kodzik oczywiście na grafice widzicie i od 20 do 2 w nocy w piątek macie rabat 22%, a resztę czasu będziecie, resztę piątku będziecie mieli 20% zniżki na swoje zakupy. Także tylko przez tą lukę 6 godzin od 20 do 2 w nocy będziecie mieli 22%, więc najlepiej wtedy właśnie robić zakupy. Dodatkowo Pirogrzmot przygotował Wam takie specjalne, można powiedzieć, oferty, specjalne rarytasy, które będą w ten czarny piątek wstawione na sklep. One normalnie w ciągu roku nie były w sprzedaży, tylko teraz przez ten piątek mają być. Między innymi na przykład taki moździerzyk Artillery Shells. Także tak się to prezentuje. Odcinek bardzo krótki, ale co tu więcej mówić. Macie 22%, później przez resztę piątku 20%, no i oczywiście specjalne oferty z mniej dostępnymi produktami już w sklepach. Także miłych zakupów i tyle mogę powiedzieć. Trzymajcie się. Cześć.